Witam serdecznie, deszczyk pada, pogoda taka mżysta i oczywiście Offsetka, zapraszam o 21:00. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak deszczowo, <laughs> ale to się jednak udziela. Troszeczkę chłodno i troszeczkę tak, no inaczej jak do tej pory było, chociaż ja wtedy tam w górach przeżyłem też szok termiczny, a tutaj czy dzisiaj będzie? Zobaczymy. Zapraszam wszystkich Państwa, ale przede wszystkim Ciebie tutaj. Jak masz przygotowany jakiś materiał, który byś chciał, abym omówił, proszę na samym początku programu. Rozpoczynamy o 21:00. Tutaj telefon. No i cóż, czekam, czekam. Bardzo się cieszę, bo Offsetka wczoraj zdaje się, że przekroczyła 200 osób. To już ładny wynik, ale będziemy dążyć do jeszcze jednego zera. Także łapki w górę, powiadamiajcie, piszcie na dole, bo to zwiększa jakby zasięgi, bo YouTube stwarza problemy nie tylko mnie, tylko wszystkim. A to od Państwa zależy, czy my damy sobie radę, czy będziemy musieli. Ponoć już ruszają polski YouTube. Zobaczymy, czy się przeniosę, czy nie. Na pewno częściowo, na pewno tak, bo przynajmniej będę mógł mówić bardziej dosłownie. Nie mówię o bluźnieniu, ale o szczerości planet i złośliwości. Bo niektóre planety są bardzo złośliwe, niektóre sektory też. Także trzymajcie się godziny 21:00. No i cóż, rozpoczynamy.